Dzień dobry Państwu, Ewa Molska, dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają. Proszę Państwa, dzisiaj chciałam Państwu powiedzieć o wyzwaniu, które podjęliśmy jako zespół, zespół Tomasza Damiana, bo jest to nasz główny mentor i trzeba przyznać, że mentor, który ma fantastyczne pomysły, które się przekładają na dobrą sprzedaż w internecie. Proszę Państwa, zachęcił nas, a raczej zobligował do nagrywania codziennie jednego filmiku wideo. Tematy są dowolne, ale skąd taki pomysł? Przekazy wideo są najlepszą formą docierania do klientów. Zwróćcie uwagę, Państwo uwagę, co się dzieje na YouTube. Tam są miliony różnych filmów, które są otwierane przez ludzi z całego świata i rzeczywiście jest to jedna z form wypłynięcia na szerokie przestrzenie internetowe. Będę codziennie nagrywała taki filmik, oczywiście przybliżając Państwu tematy biznesowe, jak na przykład reklamować się w internecie, jak założyć swój blog, jak promować swój biznes, ale również postaram się przekazać swoje przemyślenia na temat czytanych książek, na temat rozwoju osobistego, który jest niezbędny do tego, żeby robić, robić postępy nie tylko w sprzedaży. Będzie coś o stawianiu celach, organizacji dnia, powiem również coś o temat, na temat motywacji. Także serdecznie zapraszam na kolejne moje wystąpienia. Do zobaczenia, do usłyszenia.